Witam Was, moi drodzy, w ten sobotni poranek. Mamy godzinkę ósmą rano. Właśnie wysiadłem z tramwaju i podążam na giełdę staroci do Będzina, która mieści się obok Będzińskiego Zamku. Moi drodzy, była to jedna z większych giełd staroci na Śląsku, obok giełdy mysłowickiej. Jednakże ostatnimi czasy troszkę ją pomniejszyli, przez co no jej długość, która zaczynała się jeszcze od tak naprawdę dwo- przystanku tramwajowego, od wyjścia z tunelu podziemnego, została teraz dość ograniczona i giełda jest troszeczkę mniejsza. Niemniej jednak, no dawno jej tam nie było. Zobaczymy, czy uda się tam, moi drodzy, wyrwać coś, coś ciekawego. Także idziemy i widzimy się, moi drodzy, już na giełdzie. Dawniej, moi drodzy, giełda zaczynała się już tutaj i ciągnęła się przez całą tutaj e, tą dróżkę. Tu wszędzie obok stali rozstawiani wystawcy i było sporo towaru, moi drodzy. W tym momencie miasto zarządziło, że w tym miejscu nie można już nic wystawiać i przez to giełda jest dość ograniczona, jest dużo mniejsza. Widać, tutaj już normalnie nie można nic wystawiać, nie ma wystawców i trzeba dotrzeć do wydzielonego miejsca, w którym można coś kupić i się wystawić. Także tutaj, jak widzicie, wcześniej stało sporo wystawców. Na dzień dzisiejszy wystawców tutaj już nie ma. Jest po prostu pole i czarna dupa. Kiedyś swego czasu, jak jeszcze ja się, moi drodzy, wystawiałem na giełdzie, to w tym tutaj oto miejscu, przy tej kracie, było moje miejsce wystawkowe. No ale jak widzicie, teraz już tutaj nie ma nikogo. Jest pusto. Trzeba iść dalej, dalej jeszcze, żeby dotrzeć, moi drodzy, do wystawców na będzińskiej giełdzie staroci. I tak oto, moi drodzy, tutaj zaczyna się już pierwszy wystawca. Jak widzicie, wcześniej nie było nic. Tutaj jest pierwszy wystawca i tam jest wyznaczone miejsce, moi drodzy, gdzie mogą w tym momencie wystawiać się wystawcy na tej właśnie będzińskiej giełdzie staroci. Także dochodzimy w tym momencie, moi drodzy, do wystawców i zobaczymy, czy uda się wyrwać coś ciekawego.
Ale odpuściło mnie, wejdę się.
No nie ma nic, a tam?
Też jest. To samo co i tu.
To tu, tu nie te dupy, a tam? No, no. Może te kałuże weźmie, tak? Tak, tak.
Jak pójdziesz kurwa do balonu, jak ta jest dobra, to ona pracuje. To widzi pan, że pracuje ona. Tylko nie wiem, czy
Po ile ta gra? Dyszkę. Teraz sobie zobaczymy, czy będzie kompletna później. Przejrzę.
A za małe.
A radyjko gra, tak?
Radyjko gra. Pytam się, za którą dwa piwa? Za którą dwa piwa? Słyszysz, Gamuniu?
Na razie nie rozłożyłem.
A radyjko gra, tak?
Pytam się, za którą dwa piwa? Za którą dwa piwa? Słyszysz, Gamuniu?
Na razie nie rozłożyłem.
To była, moi drodzy, pierwsza część giełdy staroci. Druga w tym momencie jest troszkę dalej na takim wygrodzonym terenie. Trzeba się teraz do niej dostać. Także w tym momencie jedziemy na tą drugą część, na której jest troszkę więcej ciekawostek i może uda się tam znaleźć coś, coś ciekawszego, bo z pierwszej części giełdy przegląd mieliście przed chwilą. Także idziemy dalej. Żeby, moi drodzy, dostać się na drugą część giełdy, trzeba przejść tutaj sobie tą właśnie taką dróżką. Tą właśnie dróżką tutaj. Także, moi drodzy, wcześniej stali wystawcy i jak widzicie Państwo, jeszcze jakiś wystawia. Natomiast ogólnie tutaj wcześniej było też dużo wystawców po bokach. Tutaj także yy, miasto zabroniło się wystawiać, także żeby dotrzeć do kolejnych wystawców w ogrodzonym terenie, trzeba, moi drodzy, przejść sobie tą tutaj oto dróżką, którą właśnie w tym momencie podążamy, żeby dostać się do kolejnej części giełdy staroci. Tu, jak widzicie, jeszcze jacyś ludzie się wystawiają
Ja wezmę jakiś woreczek.
z ubraniami.
No, woreczek.
Niemniej to są takie śladowe ilości ludzi. Wiadomo, że tutaj niestety nie do końca da się legalnie wystawić. Można dostać mandacik, trzeba tutaj jednak mieć to na uwadze. Że, moi drodzy, ta główna, znaczy główna, no w sumie główna, druga część giełdy staroci, taka już, gdzie jest najwięcej wystawców pod kątem staroci, a nie tutaj wiadomo tej giełdy bazarowej, to się właśnie, moi drodzy, zaczyna tam. Niech nam się wyostrzy. O, wyostrzyło się. Tu jeszcze jeden wystawca się tutaj znalazł, ale też ubranka bardziej nic ciekawego. I tutaj, moi drodzy, jest wejście. No chociaż w sumie też myślałem, że będzie więcej ludzi.
Także moi drodzy, z dzisiejszej giełdy staroci w Będzinie to było na tyle. Jeszcze mi się mikrofon rozładował, także dźwięk jest z telefonu. Coś tam się udało wyrwać. W tym momencie Wam pokażę, co mi się udało wyrwać na dzisiejszej giełdzie. Także moi drodzy, udało się wyrwać Tony Hawk'a Pro Skater jeden plus dwa na konsolę PlayStation cztery, Sims dwa Zwierzaki na peceta oraz Gun także na peceta z polskiej dystrybucji. Dość rzadki tytuł. I to było na tyle. Ja Wam dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć!